Witam serdecznie w zaczarowanym ogródku. Zrobiłam sobie kawusie i będę montowała brakujący element w szklarence. Zapraszam, chodźcie ze mną, zrobimy to razem. Ten brakujący element to jest około 4 metry węża nawadniającego. Mam niezbędne akcesoria, ostry nóż do cięcia węża, szpilki do zamocowania i pozostałości z tego pakietu, który montowaliśmy z moim dzieckiem w szklarence. Jak ja to mówię, pakietu startowego, na którym uczyłam się, na czym polega to kropelkowe nawadnianie ogrodu, czy tam szklarenki. Ale tak jak mówiłam, żeby zamontować 4 metry tego węża, musiałam zakupić 25 metrów, bo nie było innej opcji. Tutaj, jak widzicie, po prawej stronie przed sałatką jest papryka, jest tutaj wąż, później po środku są ogórki, a z lewej strony jest papryka, która niestety nie ma tego węża i tutaj będziemy go instalować. No i żeby zainstalować taki właśnie wąż, będę musiała najpierw zamontować trójnik. Tutaj wzrokowo mniej więcej w tym miejscu przetnę i zamontuję trójnik. Nie wzięłam sobie statywu, bo bralibyście aktywny taki bardziej udział w tym, co robię. No tak to musicie mi wierzyć na słowo. Tutaj przetnę tym ostrym nożem, bo cięłam nożyczkami, ale nożyczki jednak deformują trochę ten wąż, spłaszczają, a ostrym nożem mam nadzieję, że pójdzie lepiej i poszło lepiej, jak widzicie. Ładnie się wąż przeciął i zamontuję tutaj trójnik. Taki trójnik, on ma, zobaczcie, gwinty z obu stron, właściwie ze wszystkich trzech, ale chodzi mi o te dwa gwinty, które wkręca się w ten sposób, że kręcąc tym trójnikiem w jedną stronę i dociskając lekko wąż, od razu wkręcamy na dwie te końcówki, na dwa te węże od razu wkręcamy, kręcąc w jedną stronę.
Celowo nie ucięłam węża na krócej, żeby go troszeczkę rozsunąć po bokach o te 2 cm, tak jak widzicie. Trójnik jest kręcony. Teraz wąż, który niestety jest taki troszkę twardy, przymocuję szpilką na końcu, tam gdzie się kończy rządek z papryką i w kilku miejscach, żeby go w miarę naprostować. Trochę ucierpi na tym moja biedna papryka, <laughs> no ale damy radę. I tutaj tak mniej więcej wyprostuję, żeby zorientować się, jak długi ten wąż uciąć, w którym miejscu uciąć. I nie mierzę metrem, dlatego że tak jak mówię, to trzeba by było czasu, żeby to robić tak precyzyjnie. A ja to robię pi razy okno, tutaj sobie utnę i po ucięciu trzeba powyjmować te wszystkie szpilki, żeby wkręcić ten wąż, bo całym wężem trzeba wtedy kręcić i później z powrotem go zaszpilkować. Moja papryka dała radę, trochę tam może ją poczochrałam, ale już jest wszystko zamontowane. Teraz tylko na zakończeniu taki ten korek, żeby mi tutaj woda nie wylewała się na zakończeniu węża. Dlaczego korki, dlaczego nie ma obiegu takiego? Dlatego, że według instrukcji obrazkowej na tym opakowaniu jest wyraźnie narysowane, jak powinna taka instalacja przebiegać i właśnie są takie zakończenia i na tych zakończeniach są takie korki. Być może to chodzi o to, że wtedy jest wyższe ciśnienie wody, że można wtedy po prostu więcej tych węży puścić, że tak powiem, i jest większe ciśnienie dzięki tym korkom. Korek wkręca się, no, jedną ręką w ogóle to trudno cokolwiek zrobić. Początkowo wkręca się korek bardzo łatwo, a później trzeba użyć kombinerek, żeby go dokręcić, tak wiecie, na bardzo dobrze.
I z doświadczenia Wam powiem, że jeżeli zdarzy się Wam źle przykręcić korek, czy trójnik, czy cokolwiek, to po odcięciu wyrzućcie to po prostu. Tutaj znalazłam takie kombinerki, dawno, jak widzicie, nieużywane i tym sobie dokręcę. Mieliśmy kolanko, które źle nam, nie w tym miejscu nam się zamontowało, odcięliśmy go i chciałam go użyć do pewnej instalacji, ale o tym później. Więc nie da się raz wkręconego węża, nie da się wykręcić, ale pomyślałam, że będę cwańsza i po prostu przetnę. No i niestety, moi drodzy, ale już to kolanko nie trzyma ciśnienia. To kolanko przecieka. Dlatego trzeba myśleć, gdzie co się montuje, żeby się nie pomylić, a w razie czegoś nie używać tego samego na siłę, tylko po prostu kupić nowe. Tutaj, ponieważ tych kroplowników mam tylko 5 sztuk, a papryk 8, więc zamontuję te zraszacze. Bo zraszaczy mam więcej, więc do papryki zamontuję zraszacze. I takim dziurkaczem, który też można kupić osobno, robimy dziurki w wężu. Dobrze jest mieć dwie ręce, drugą ręką od spodu sobie ten wąż przytrzymać, wtedy wszystko dzieje się łatwo. I nie robić dziurek od razu w całym wężu, tylko dziurka i wtykamy odpowiedni tam zraszacz czy ten kroplownik. I wszystko w sumie na 8 papryk, 2 minuty, wszystko jest zamontowane. No ale ja, chcąc Wam pokazać, próbuję to robić jedną ręką, a jedną ręką to sobie można. Widzicie, tutaj no ciężko mi wchodzi, bo wąż mi się ugina, jest dołek na paprykę i dlatego nie mogę tego zraszacza wetknąć, ale pomagając sobie drugą ręką, rzecz dzieje się szybko. Owszem, trzeba troszeczkę takiego naporu użyć, takiej siły, ale nie jest tak tragicznie. Skoro ja dałam radę, to wszyscy dadzą radę.
No i staramy się robić te otwory wszystkie w jednej pozycji. Szczególnie to jest ważne przy tych kroplownikach, żeby później łatwiej było ustawić nam to kroplenie. No i tu dalej próbuję jedną ręką, uparłam się, bo chcę Wam pokazać, że to jest łatwo. No niestety jedną ręką nie da się. Musiała być równa powierzchnia, a tu jest dołek. No weszło, słychać klik. Nie, nie weszło. Trzeba przytrzymać od spodu po prostu, podstawię nogę i zaraz buta podstawię. Także mówię, zaraz to dokończę poza kamerą. W sumie, tak jak mówię, 2 minuty i po problemie. Wszystko zainstalowane. Pięknie gra i buczy. Tylko jest jeden mały problem. Zapomniałam o tym zaworku, który zamyka dopływ. No i trzeba będzie przeciąć i wstawić zaworek. Na szczęście to wkręcanie zaworka nie jest trudne i już jest zamontowany. I teraz test. Oczywiście test. No wiadomo, że trzeba ustawić te zraszacze, ponieważ one są niedokręcone i będą chlapały na boki. Więc pamiętając o tym, że trzeba użyć dwóch rąk przy nich akurat, bo przy tych kroplownikach nie, ale przy zaworkach trzeba użyć dwóch rąk, żeby je, przy zraszaczach dwóch rąk, żeby je po prostu ustawić, przykręcić czy odkręcić. I w tej chwili, moi drodzy, mogę powiedzieć ostatecznie, że moja szklarenka jest kompletna, ma wszystko, czego jej potrzeba. Uważam, że na razie przynajmniej automaty do otwierania okien, ponieważ ja jestem raczej w domu, jestem przy ogródku, więc te automatyczne otwieranie okien raczej nie jest mi potrzebne.
Nie ma automatycznego otwierania drzwi, bo to by było najlepsze. Także wszystko jest. No i jest jeszcze 20 metrów węża, z którym no, trzeba coś zrobić. Przecież nie będzie sobie tak bezpańsko leżał. No, myślę, że coś wymyślę, spróbuję go gdzieś tam upchnąć jeszcze w ogródku warzywnym. No i moi drodzy, upchnęłam go. Część jest przy kapustce, a reszta poszła do pomidorków. Z tym, że brakło mi tych zraszaczy i brakło mi tych kroplowników. I jutro myślę zrobić zakupy, dokupić niezbędne zakończenia i tym oto sposobem mam nawadnianie szklarenki i wrażliwej części ogrodu. Wrażliwej, bo mówię tu o pomidorach. Także moi drodzy, to tyle w temacie instalacji brakującego elementu. Dziękuję za to, że byliście ze mną. Pozdrawiam cieplutko i do następnego.